Pewna kobieta ze Szkocji pojechała odwiedzić swoją rodzinę w Australii i przywiozła stamtąd bardzo niekonwencjonalną pamiątkę – małego pytona. Był zwinięty wewnątrz buta. Moira Boxall, bo o niej mowa, pomyślała, że to zabawkowy wąż, a jej krewni po prostu zrobili jej mały żart, ale dotknęła pytona i stało się coś nieoczekiwanego. Tak, poruszył się. Okej, zarysujmy tło. Australia jest znana z tego, że różnego rodzaju stworzenia, od pająków po kangury, wkraczają na teren prywatny. Węże nie są tu wyjątkiem. Kobieta przypomniała sobie, że widziała go w swoim pokoju przed wyjazdem, ale potem zwyczajnie zniknął, więc wszyscy myśleli, że wypełzł z domu. Niczego nie podejrzewająca bohaterka tej opowieści wsiadła do samolotu w Queensland i poleciała do Glasgow. Pyton pokonał w jej bagażu ponad 15 tysięcy kilometrów i nawet zdążył zrzucić skórę podczas podróży. Pani Boxall wezwała służby ratunkowe dla zwierząt, które bezpiecznie usunęły węża z jej domu. Okazało się, że to niejadowity pyton plamisty. Nielegalnego podróżnika przewieziono do ośrodka pomocy dla dzikich zwierząt w Edynburgu. Niestety nie przyznano mu żadnych punktów w programie turystycznym, bo wydaje mi się, że nie miał biletu. Trochę gorsze doświadczenia z podróżowaniem na gapę miał inny wąż. 3-metrowy pyton ametystowy przylgnął do skrzydła samolotu lecącego z Australii do Papui Nowej Gwinei i trzymał się mocno przez cały lot trwający godzinę i 50 minut. Jedna z kobiet zwróciła na niego uwagę jakieś 20 minut po starcie. Biedny pyton walczył z silnym wiatrem i ujemną temperaturą, próbując wrócić pod skrzydło w poszukiwaniu schronienia. Podmuchy pchały go w kierunku silnika. Obyło się bez paniki, ale wszyscy z tyłu samolotu byli skupieni na wężu i zastanawiali się, jak się tam znalazł. Technik wyjaśnił, że prawdopodobnie wczołgał się do podwozia samolotu, gdy ten był jeszcze zaparkowany, a następnie wślizgnął się do części skrzydła. Pytony ametystowe zwykle chowają się w ciasnych przestrzeniach, skąd zaskakują swoją ofiarę. Mógł więc pomyśleć, że skrzydło samolotu jest dobrą kryjówką. Niestety wąż nie przeżył podróży. Gdy amerykańska turystka Judith Strang była na wakacjach na Islandii ze swoim synem Rodem, dostrzegła duży kawałek lodu w kształcie krzesła i pomyślała, że to idealne miejsce na zabawne zdjęcie. Usiadła więc na lodowym tronie, śmiejąc się i pozując do zdjęcia, ale gdy tak siedziała, nadeszła duża fala, kołysząc lodem w przód i w tył, aż zaczęła zjeżdżać ze swojego tronu w wielkim stylu. Kawałek lodu odpłynął od brzegu, a Judith coraz bardziej oddalała się w morze. Na szczęście kapitan pobliskiej łodzi zobaczył ją i pospieszył na ratunek. Jej wnuczka udostępniła zdjęcia z tego wydarzenia na Twitterze z zabawnymi podpisami w stylu Królowa Gór Lodowych albo straciła swoje królestwo odpływając w morze. To był prawdziwy hit.
Jeśli lubicie niespodzianki, prawdopodobnie chętnie odbylibyście podróż samolotem linii British Airways z lotniska City Airport w Londynie do Düsseldorfu. Kiedy maszyna zaczęła się obniżać, pasażerowie zauważyli dookoła góry, a nie tak wyglądają zachodnie Niemcy. Ludzie, którzy czekali na przylot swoich bliskich, też byli zdezorientowani, bo aplikacje do śledzenia lotów pokazały im, że samolot zbliża się do Edynburga. Odległość między tymi dwoma miastami wynosi ponad 800 kilometrów. Pasażerowie widzieli na mapach Google dokładnie to samo. Zdecydowanie nie byli w pobliżu Düsseldorfu. Następnie stewardesa poprosiła osoby, które myślały, że podróżują do Niemiec, o podniesienie rąk. Zgłosili się wszyscy. Kapitan natychmiast ich przeprosił i obiecał, że po zatankowaniu polecą prosto do Niemiec. Błąd wynikał z nieprawidłowo wypełnionego planu lotu przygotowanego przez niemiecką firmę współpracującą. Zarówno pilot, jak i personel pokładowy byli pewni, że mają lecieć do Edynburga. Niektórzy pasażerowie momentalnie zaczęli pisać na platformach społecznościowych, że nie zapisali się na tajemniczą loterię podróżniczą, a inna znana linia lotnicza zaoferowała British Airways egzemplarz książki Geografia dla głupków. Ale koniec końców przypadkowe lądowanie w Szkocji nie jest tak dramatyczne, jak chociażby przypadkowe lądowanie w paszczy wieloryba. Rainer Schimpf, 51-letni operator wycieczek nurkowych, robił zdjęcia ławicy sardynek u wybrzeży Republiki Południowej Afryki. Gdy przepływał w pobliżu, wszystko nagle stało się ciemne, a on szybko zdał sobie sprawę, że połknął go wieloryb. Na szczęście zwierzę było tak samo zaskoczone jak Rainer i wypluło mężczyznę w ciągu kilku sekund. Fotograf z pobliskiej łodzi zdołał zrobić zdjęcie Rainera, na którym z paszczy wieloryba wystawały tylko jego nogi. Mówiąc konkretniej, pochwycił go płetwal Bryda, który występuje powszechnie w wodach tropikalnych i ma około 13 metrów długości. Płetwale Bryda rzucają się na ławice ryb z szeroko otwartymi pyskami, a następnie filtrują wodę i połykają tylko ryby. Choć są duże, nie dadzą rady połknąć czegoś tak dużego jak człowiek, ponieważ mają za małe gardła. Rainer zachował spokój i wstrzymał oddech, dopóki wieloryb go nie wypuścił. Eksperci uważają, że płetwale Bryda często pochłaniają rzeczy, których nie chcą, goniąc za sardynkami, i dlatego ten wieloryb wiedział, żeby natychmiast wypluć niechciany lunch. Okej, jakoś przełknęliśmy tę historię. Prawdziwa wersja Kevina samego w domu, no w pewnym sensie, wydarzyła się w Arabii Saudyjskiej. Młoda matka lecąca do Kuala Lumpur w Malezji uświadomiła sobie, że zostawiła swoje dziecko w poczekalni na lotnisku w Jeddah. Natychmiast poinformowała o tym zdarzeniu załogę samolotu, a pilot skontaktował się z kontrolą ruchu lotniczego. Zapytali, czy mogą wrócić. Zaskoczony kontroler opowiedział swojemu koledze, co się stało, i dodał, że to dla nich zupełnie nowa sytuacja. Ale samolot mógł zawrócić, a mama połączyła się ze swoim dzieckiem, które czekało na nie całe i zdrowe.
Pewien turysta wędrujący po Parku Narodowym Yellowstone nagle stał się prawdziwym internetowym celebrytą, bo postanowił włożyć swoje stopy do parującego gorącego gejzeru. Nie chcę go oceniać, ale serio? Mężczyzna przeszedł przez barykady i usiadł na miękkiej ziemi w pobliżu parującej wody, aż włożył stopy do gejzeru. Gorące źródła są bardzo niebezpieczne, ponieważ woda jest wrząca i może spowodować poważne problemy. Niektóre fragmenty gruntu wokół są cienkie i mogą pęknąć, więc każdy, kto tam stąpa, jest narażony na ogromne ryzyko. W parku obowiązują surowe zasady mające na celu zapewnienie bezpieczeństwa i należy bezwzględnie trzymać się promenad i szlaków. Na opublikowanym filmie inni odwiedzający krzyczeli na mężczyznę, który zignorował wszelkie zasady. Ostrzegali go, aby oddalił się od gejzeru, ale on spokojnie wyciągnął stopy, otrzepał je i założył skarpetki. Można i tak. Grupa przyjaciół postanowiła przeżyć wielką przygodę i wybrała się zobaczyć malowniczy wodospad w Kostaryce. Wszystko szło super, dopóki mała kaskada nagle nie zmieniła się w potężny strumień. Poziom wody błyskawicznie wzrósł i nie można było stać prosto, nawet w pewnej odległości od wodospadu. Przyjaciele działali szybko i próbowali się wydostać, ale po jednej stronie rzeki nie było ujścia. Musieli więc ponownie ją przekroczyć i wspiąć się dla bezpieczeństwa po przeciwnej stronie. Wszyscy przeżyli. Jeden z nich to miejscowy i powiedział reszcie, że nigdy w życiu nie widział czegoś takiego. Gdy bawisz się aż za dobrze na wakacjach, może skończyć się zniszczeniem historycznego pomnika. Tak przynajmniej stało się w przypadku irlandzkiego turysty odwiedzającego Brukselę. Udało mu się wspiąć na posąg lwa na brukselskiej giełdzie papierów wartościowych. Na dodatek odłamał po drodze rękę posągowi anioła. Następnie udał się do knajpy i powiedział policjantom, którzy szybko go namierzyli, że nie miał pojęcia, że coś się stało. Obiekt przeszedł trwającą 3 lata renowację, a irlandzki turysta za swoje ekscesy będzie musiał zapłacić grzywnę w wysokości około 6000 dolarów.